Proszę zająć miejsce, notujemy tak. W przerwie podjęcie ugody, są też pewne zmiany, ale za chwilę sobie do tego dojdziemy. E, dziękuję Państwu za cierpliwość, gwoli wyjaśnienia. Strona kto stawił się w imieniu pozwanej spółki.
Piotr Bachurski.
W imieniu pozwanej spółki stawił się prezes zarządu, tak się nic nie zmieniło w tym zakresie.
Nic nie zmieniło się, Wysoki Sądzie.
Prezes zarządu Piotr Bachurski oraz pełnomocnicy procesowi. Czy jakieś wnioski formalne, proszę Państwa?
Jeszcze chciałbym tak krótko przedstawić ewentualnie na marginesie, że na każdym etapie warto zaproponować jakąś ugodę.
Tak. Mhm.
Chciałbym tutaj zaproponować stronie powodowej ugody, którą bym przeczytał. Odpowiadając na pozew spółki Freedom Media, podtrzymuje swoją gotowość zawarcia ugody. Niniejszym przedkłada swoją propozycję ugodową opartą o następujące warunki. Powodowie wycofują pozew przeciwko spółce Freedom Media i pokrywają koszty postępowania w zamian. Spółka Freedom Media ufunduje dla powodów Marka Dekana, Bartosza Węglarczyka, Tomasza Lisa, Renaty Kim oraz dziesięciu osób wskazanych przez powoda Ringier Axel Springer Polska Spółka z o o w Warszawie lub podmiotu posiadającego większościowy udział w wyżej wymienionej spółce jednorazowe bilety wstępu do Muzeum Powstania Warszawskiego i zwiedzanie muzeum z przewodnikiem w terminie uzgodnionym przez strony i muzeum. Dojazd do muzeum na koszt własny. Spółka zobowiąże się również zapewnić na czas zwiedzania z przewodnikiem tłumacza z języka polskiego na język angielski dla osób nieznających polskiego. Nadto, biorąc pod uwagę, iż Freedom Media przygotowuje wydanie specjalnego przewodnika po Warszawie z przeznaczeniem dla niemieckiego odbiorcy, napisanego w języku niemieckim, zobowiąże się również do wysłania do pięćdziesięciu osób wskazanych przez pozwanego Ringier Axel Springer Polska egzemplarzy wyżej wymienionego przewodnika. Wysyłka zostanie zrealizowana w terminie trzydziestu dni od dnia ukazania się przewodnika na rynku. Wyrażamy nadzieję, że zawarcie ugody obejmującej powyższe propozycje w ostateczny sposób zakończy spór między nami i powodami. Z poważaniem Piotr Bachurski, prezes zarządu.
Pełnomocnik pozwanego odczytał pismo zawierające propozycję ugodową, które w tym miejscu składa do akt sprawy.
Jak strona powodowa się do tego odnosi? Proszę Państwa.
Wysoki Sądzie, jesteśmy bardzo zaszczyceni, że strona pozwana wyraża chęć ugodowego rozwiązania sporu. Proszę sądu, przeanalizujemy propozycję ugodową i oczywiście udzielimy kontroferty.
Pełnomocnik powodów oświadcza, iż przeanalizuje propozycję ugodową i złoży kontrofertę. Dobrze. A zatem, co do istoty sprawy, proszę bardzo. Jakie stanowisko powodowie, bo to państwo powodowie i spółka powodowa, jakby zanim Mhm.
Wysoki Sądzie, my podtrzymujemy w całości stanowisko wyrażone w pozwie i w dalszych pismach procesowych.
Dobrze, a proszę jeszcze, zanim przejdziemy dalej, i w dalszych pismach, w jednym, tak, piśmie procesowym, tak było jedno pismo procesowe.
Jeden.
Chodzi o przesłuchanie świadków pani Doroty Łosiewicz, pana Antoniego Macierewicza, pana Jarosława Kaczyńskiego, pana Mariusza Błaszczaka, pana Zbigniewa Ziobro, pana Jacka Sasina i pana Witolda Gadowskiego. W ocenie sądu przeprowadzenie tych dowodów nie jest, nie, nie będzie służyło rozstrzygnięciu tej sprawy, dlatego też sąd świadków tak ulokowanych, czy nie, niezwiązanych bezpośrednio z publikacjami, oddala te wnioski dowodowe.
Wysoki Sądzie, ja chciałem, ale tutaj w tej sprawie chciałbym też złożyć okładki, które wskazują właśnie na, na potrzebę.
Ale panie mecenasie, mamy te okładki chyba, tak? Pan mecenas o, o tych okładkach mówi, tak? Czy...
Te... Nie, chyba nie wszystkie.
Nie, nie, nie wszystkie chyba.
Tak. To, to,
A to są okładki z jakiego okresu?
z Newsweeka.
No tak, tak, ale z jakiego okresu, panie mecenasie? Bo do, do odpowiedzi na pozew są okładki z Newsweeka, to mamy. Tylko że one są chyba inne, z jakichś innych wydań.
Tak. Tak, oczywiście, ale pokazują tutaj de facto wolność drugiej strony, to znaczy jak jest to wręcz reakcja i wolność prasy, która tutaj jest gwarantowana przez, przez polską konstytucję. No chciałbym po prostu złożyć do, do akt.
A czy mamy odpisy dla strony przeciwnej?
Mamy.
W tym miejscu poz-, pełnomocnik pozwanego wkłada wydruki okładek tygodnika Newsweek. Proszę zobaczyć, sąd to pisze kilkanaście sztuk. I z tego, co sąd widzi, one są inne, różne od tego, co mamy przy odpowiedzi na pozew. Kilkanaście sztuk innych niż złożone przy odpowiedzi na pozew.
Przepraszam, tu byłem nie całe.
Doręczając je pełnomocnikowi, pełnomocnikom powodów. Na jaką okoliczność, panie mecenasie, żebyśmy mieli jasność?
Na okoliczność potrzeby jednak przesłuchania świadków podanych.
Na okoliczność przesłuchania świadków, co do których dowód został oddalony, tak sobie, nie wiem, może sprawniej.
Podanych. Tak, tak. Punkt trzy, tak, A do G.
A, do G. Mhm. Dobrze.
Czy coś jeszcze panowie sądu proszę odnieść?
Tak, Wysoki Sądzie, jeśli mogę, co do złożonego pliku wydruków, proszę sądu, ja kwestionuję przede wszystkim walor dowodowy przedstawionych wydruków, ponieważ w dobie dzisiejszej digitalizacji jest możliwość otworzenia programów, nie wiem, Photoshop, PowerPoint i dowolnie ukształtowanie okładki. Ja nie wiem, proszę sądu, czy przypadkiem mm, przedstawione tutaj wydruki są rzeczywiste. I
Wnoszę o oddalenie wniosku dowodowego przez
w konsekwencji druga, drugi argument, proszę sądu, wobec oddalenia wniosków dowodowych e, pozwanych, złożenie takich wydruków nie ma żadnego znaczenia dla rozstrzygnięcia niniejszej sprawy.
wskazuje, iż złożenie tych wydruków wobec... Ile ma pan lat, proszę powiedzieć?
czterdzieści trzy.
Lat czterdzieści trzy. Kim pan jest z zawodu?
Z zawodu jestem dziennikarzem, a obecnie pełnię funkcję dyrektora.
Dziennikarz. Dyrektor. W jakim podmiocie?
W spółce Ringier Axel Springer Polska.
Czy wie pan, w jakiej sprawie został pan wezwany?
Tak.
Co jest przedmiotem tego postępowania?
Przedmiotem postępowania jest seria artykułów, które się ukazały w Gazecie Warszawskiej, które, tak, które obrażają osobiście pracowników naszego wydawnictwa, jak również całe wydawnictwo jako takie.
Chodzi o serię artykułów w Gazecie Warszawskiej, mhm.
W tym mnie, który jestem pracownikiem tego wydawnictwa.
Które obrażają wydawnictwo powoda w sprawie, tak? Wydawnictwo powoda w sprawie jego pracowników, w tym mnie. Mhm. Potrafi pan przybliżyć, kiedy te artykuły się ukazały, w jak, na jakich nośnikach, czy to były nośniki, czy to było po prostu wydanie papierowe, nośniki internetowe, poprzez internet?
Z tego, z tego co pamiętam, to był czerwiec i lipiec dwa tysiące osiemnastego roku.
Było to w czerwcu, lipcu dwa tysiące osiemnastego, być może maj.
Być może maj, ale pamiętam czerwiec i lipiec. Też oczywiście w internecie te, te materiały się...
Też? Czyli gdzieś jeszcze też? Czyli
Tak, tak, oprócz wersji drukowanej też ukazały się w internecie. Oczywiście później były szeroko cytowane i publikowane w różnych mediach, również branżowych.
oprócz wersji drukowanej ukazały się w internecie. Punkty.
Tak, więc oczywiście oprócz osobistego obrażania różnych pracowników, obraża całą spółkę, tak? Mówiąc o tym, znaczy te, seria tych artykułów, seria tych artykułów wspomina o tym, że, że moja firma jest jakąś piątą kolumną niemiecką, że jest jakimś okupantem Polski.
No Obraźliwe jest to, że, że moja firma jest piątą kolumną niemiecką,
No jest to dla mnie jako Polaka wysoce obraźliwe i, i chciałbym właśnie w tej sprawie złożyć swoje zeznania.
okupantem, że jestem, że jestem, no, że jest okupantem niemieckim, tak? Jest to dla mnie obraźliwe.
To, że jesteśmy czy najeźdźcą, czy okupantem, z tego co pamiętam, takie były sformułowania.
Wrażliwe podniósł to, to, że jesteśmy najeźdźcą czy okupantem.
Mhm. Z tego co pamiętam też pan nasz prezes został wskazany osobiście jako jakiś rodzaj władcy, czy, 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 czy właśnie też najeźdźcy chyba.
Nasz prezes czy kto?
Mark Dekan.
Nasz prezes Mark Dekan został. No, czy jeszcze są pytania Państwa posłów?
Może ja, jeśli mógłbym zacząć, Wysoki Sądzie. Chciałbym zapytać, czy Warszawska Gazeta w swoich artykułach nazwała Pana, e, proszę wybaczyć, Wysoki Sądzie, małpą albo na przykład gorylem?
To proszę o pytanie.
Yy, mnie?
Tak.
Mnie osobiście?
Tak, Pana jako Polaka, bo Pan powiedział, że jako Polak czuje się Pan obrażony.
Ja myślę, że myślę, że myślę, że yy, ja nie jestem akurat przedmiotem <laughs> zainteresowania yy, tego typu medium, tak?
Ja nie jestem przedmiotem zainteresowania
Ale gdyby tak było, to czułby się Pan obrażony?
Gazety Warszawskiej.
Wie pan, to
Pytanie z pogranicza takich, jakie były przed chwilą po drugiej stronie.
gdybanie to nie jest akurat moja cecha. Może przejdźmy do konkretów.
Okej, a czy, a czy nie przeszkadza Panu, jak Pana wydawnictwo nazywa Pana małpą?
Yy,
Sąd, ale proszę o uchylenie tego pytania.
Bo tutaj jest
To jest materiał dowodowy, który przed chwilą został podważony, nie ma żadnego znaczenia dla sprawy, w związku z tym nie widzę potrzeb, aby świadek odpowiadał na tego typu insynuacje.
Sąd uchyli to pytanie. Tak, bo to jest pytanie o ocenę. To jest podobna sytuacja, jak, jak było przed chwilą.
Wysoki Sądzie, to nie jest ocena, to jest y, okładka Newsweeka, prawdziwy Polak. I
To, że mam taki wyrób, to tego sąd nie kwestionuje, ale ocena tego, to, to być może będziemy musieli sobie udzielić odpowiedzi na pytanie.
faktycznie to... No chodzi, Wysoki Sądzie, nie chodzi o wrażliwość.
Proszę o...
Oceniamy wrażliwość. Pan świadek ocenia wrażliwość, jak to na niego wpłynęło nasze artykuły. Natomiast rozumiem, że obrażanie nas wszystkich, również Wysokiego Sądu, że jesteśmy małpami, to rozumiem, że nie przeszkadza. Przed chwilą świadek powiedział, że, że przebieranie w mundur jest obraźliwe, ale robienie z kogoś...
Pozostawmy tego, nikt nie, nie czynimy ocen. Proszę panów, proszę panów, do świadków nie należy dokonywanie ocen.
E,
W postępowaniu przed sądem świadkowie są obowiązani podać fakty, a nie dokonywać ocen tych faktów. Ocena faktów po raz kolejny sąd powtarza, należy do powoda, do pozwanego, do sądu. To później proszę o kolejne pytanie.
a mundur taliba y, obraża?
Sąd prosi, żebyśmy nie zadawali pytań w ten sposób. To są pytania ocenne, takie, dokładnie to z tym samym uzasadnieniem.
Ale sąd, Wysoki Sąd dopuścił kilka pytań ocennych.
nie, ale mówimy o cenzurze, Wysoki Sądzie. Czyli cenzura rozumiem, że ma być wobec nas, natomiast nie wolno cenzurować i oceniać okładek czy tego, co robią Niemcy.
Ale proszę sądowi nic nie przypisywać, bo sąd żadnej decyzji nie podjął procesowej. Sąd prowadzi postępowanie.
Nie, ja, ja nie przypisuję, Wysoki Sądzie, tylko uprzejmie proszę, proszę uprzejmie Wysoki Sąd, żeby również świadek mógł się odnieść, ponieważ świadek ma bardzo wrażliwość wybiórczą.
Sąd prosi o zadawanie pytań.
Jeśli jego to obraża, czy też rozumiem, że jego pracodawcę, który mu płaci za to, więc jest w tym momencie,
Za obrażanie?
Ale momencik, momencik, pan nie ma, pan nie ma głosu.
e, proszę mnie nie zapraszać, nie, nie zniżyłbym się. Natomiast jednak bym chciał e, móc zadać to samo pytanie, które przed chwilą pan mecenas zadawał, o wrażliwość, bo przed chwilą pan świadek powiedział, że przebieranie kogoś w mundur, konkretnie chodzi o mundur, gdzie jest, natomiast rozumiem, że przebieranie kogoś w mundur w taliba, gdzie wiemy, że Mordują ludzi, to się dzieje w tej chwili na bieżąco, nie jest obraźliwe.
Sąd rozumie intencję.
Według wartości, według wartości,
Ale proszę, proszę panów, sąd poprosi o zadawanie pytań. To nie są pytania, to są wystąpienia, które chętnie sąd wysłucha, ale jak już przesłuchamy świadków i przesłuchamy strony. Proszę o kolejne pytania dotyczące faktów.
to ja dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Proszę o kolejne pytanie. Ile ma pani lat, proszę powiedzieć?
czterdzieści dwa.
Lat czterdzieści dwa. Kim pani jest z zawodu?
Dziennikarze.
Dziennikarz. Czy jest pani spokrewniona z panem Bartoszem Węglarczykiem, panem Tomaszem Lisem, panią Renatą Kim, panem Markiem Dekanem?
Nie.
Obca dla powodów osób fizycznych nakreślamy. Czy była pani karana za składanie fałszywych zeznań?
Nie.
Sąd poucza panią obowiązku mówienia prawdy w wypadku składania zeznań w charakterze świadka.
Mhm.
Za podanie nieprawdy albo za zatajenie prawdy grozi kara w wymiarze wolności do lat ośmiu, określonej w artykuł dwieście trzydzieści trzy Kodeksu Karnego. Co do przyrzeczenia?
Bez przyrzeczenia, dziękuję.
Za zgodą sądu bez przyrzeczenia, dziękuję. Proszę bardzo, czy pani wie, w jakiej sprawie pani zeznaje?
E, No tak, z grubsza wiem, o co chodzi. E, Panowie powodowie i pani powód poczuli się chyba urażeni felietonem jednym czy dwoma, które ukazały się w Warszawskiej Gazecie, o której też jestem dziennikarzem.
Wiem, że cho-, chodziło o to, że... O jakie felietony chodzi, proszę powiedzieć? Kiedy opublikowane?
Nie pamiętam.
Nie pamiętam, kiedy opublikowane.
Nie pamiętam. Nie, nie mam, nie mam pojęcia. Nie, nie.
Pani, pani jest dziennikarką, pani jest związana z tym, z tym tytułem prasowym?
Tak.
Jestem związana z tym tytułem prasowym. W jakim charakterze pani, jaki jest charakter tego związku? Jest, pa, jest pani dziennikarzem, tak?
Jestem dziennikarzem.
Jestem dziennikarzem tego tytułu prasowego.
Tak, tak, tak.
Od kiedy?
Od początku jego istnienia.
Od początku istnienia. Mhm.
Zajmuję się między innymi na przykład e, korespondencją, która napływa, czyli listami do redakcji, komentującymi i kontaktami z, z czytelnikami, takimi listewnymi me, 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 mailowymi, tak?
Zajmuję się.
Jak e, świadek wspomniał, e, kontakty z czytelnikami e, i również e, pisanie artykułów.
Mhm.
E, chciałbym zapytać o, e, o, te, e, o te kontakty czytelników. Czy, e, czy, czy były e, telefony, które e, jakby wyrażały opinię po publikacjach i zachowaniach dziennikarzy e, Newsweeka czy Axel Springer? I jakie one były?
Tak. E, Tak, e, były takie e, telefony, może nie, nie dotyczące każdego numeru Newsweeka, ale były telefony, były też listy.
Były telefony dotyczące może nie, były telefony i listy dotyczące być może nie każdego numeru Newsweeka.
Mhm. Ale były takie sytuacje, kiedy to ob-, no, oburzenie było ogromne i pamiętam, że dotyczyło to na, e, dotyczyło to szczególnie okładek Newsweeka.
Były sytuacje, że były, było ogromne oburzenie.
Była taka okładka, gdzie była
Dotyczyło to okładek Newsweeka.
małpa z polską flagą E, I podpisane tam było Polak, czy prawdziwy Polak, czy coś takiego.
Na, yy, na przykład yy, była okładka, gdzie była małpa z polską flagą z podpisem Prawdziwy Polak.
I pamiętam, że po tej okładce na przykład.
Gdzie była, przepraszam, małpa z polską flagą i podpisem Prawdziwy Polak.
Tak.
Mhm.
I po tej okładce było kilka listów i kilka telefonów. Pamiętam te telefony.
Po tej okładce było kilka listów i telefonów.
Ja je zapamiętałam dlatego, że no ponieważ ja wybieram do publikacji w dziale listy do redakcji, listy, które się ukazują i które odpowiadamy, że akurat te listy były takie, że one się do publikacji nie nadawały.
Ja odpowiadam za publikację listów do redakcji, a niektóre z listów po tej okładce do publikacji się nie nadawały.
Mhm.
Tak?
Tak, tak, dlatego...
A proszę jeszcze doprecyzować, żeby notujemy to. A kiedy to było, pamięta Pani?
No nie wiem, no to wtedy, kiedy ta okładka się ukazała, tak?
No tak, a kiedy się ukazało? Nie pamięta Pani. Dobrze, proszę bardzo dalej.
Nie pamiętam, nie pamiętam numeru, pamiętam, pamiętam sytuację, bo ta okładka też mną wstrząsnęła. I e, e, po tej okładce te, te listy, te telefony, ja nawet nie wiem, czy no tutaj gdyby mnie, gdybyśmy opublikowali to, co Polacy, jak to odebrali, czytelnicy nasi, to byśmy tutaj prawdopodobnie spotykali się co tydzień.
Ta okładka też wstrząsnęła mną.
To z całym szacunkiem dla strony powodowej czy dla Wysokiego Sądu, nazywanie pana Tomasza Lisa, redaktora naczelnego, po tej okładce niemieckim pachołkiem, to było najłagodniejsze określenie w tych listach. Po prostu
Yy, określenie Tomasza Lisa po tej okładce yy, w listach, które się nie ukazały, yy, niemieckim pachołkiem, w cudzysłowie, to było najłagodniejsze określenie.
w tych listach, które się nie ukazały, podkreślam. Tak, dlatego, że ludzie wyrażali oburzenie, yy, jakim prawem niemiecka gazeta w kraju, gdzie jeszcze...
Mhm. Ludzie, troszkę wolniej, ludzie wyrażali obrażenie, oburzenie, jakim prawem niemiecka gazeta, tak?
Tak, tak, tak Newsweek był odbierany w Polsce, gdzie Niemcy nazywali Polaków polskimi świniami w czasie drugiej wojny światowej, publikuje okładkę, na której jest małpa i jest podpisane, że to jest Polak.
Bo tak był odbierany Newsweek.
E, Czego w tych telefonach, w tych mailach, jakie były oczekiwania e, czytelników Warszawskiej Gazety? Czego żądali, oczekiwali od redakcji?
No poza publikacją tych listów, żeby się dowiedział strona powodowa, co oni myślą, to oczekiwali
Ludzie w listach oczekiwali ich publikacji.
tak, żeby się strona powodowa dowiedziała, co oni myślą, żeby nareszcie e, to usłysza, usłyszała. Natomiast jeżeli nie, to e, mniej więcej było napisane, no to zróbcie coś, napiszcie, że tak być nie powinno, zażądajcie repolonizacji mediów.
W listach pisano też, żebyśmy coś zrobili, napisali coś, zażądali repolonizacji mediów.
Tak, tak. Albo były wręcz pytania, czy to prawda, że dziewięćdziesiąt procent tych mediów lokalnych, prasy lokalnej jest w rękach wydawców niemieckich. Więc ludzie oczekiwali, że, że napiszemy, Napi- no, napiszcie coś na ten temat, tak? Opowiedzcie, skomentujcie, oczekujemy od was reakcji.
Będą oczekiwali komentarza i reakcji od nas. A zatem tak, sąd postanowił w punkcie pierwszym odroczyć rozprawę zgodnie z uprzednim zarządzeniem do piętnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, godzina dziewiąta.